Trzeba sówce zrobić skrzydełka. Każdy ptaszek ma skrzydełka. Jak zrobić skrzydełka? Zaczynamy znów od Magic Ring i tak zrobimy z jakiegoś koloru kontrastowego. Ja tutaj już jedno zrobiłam, takie białe skrzydełko. To jest trzy pierwsze nasze rzędy ciałka, czyli od 6 do 18 półsłupków. I zrobimy je jeszcze, drugie skrzydełko zrobimy na wizji. Zaczynamy. Magic Ring, czyli niteczkę na paluszek, przeciągamy niteczkę i robimy 6 półsłupków, tak? Mamy pierwszy z oczek łańcuszka, 2, 3, 4, 5, 6. Zaznaczamy sobie ostatni nasz półsłupek. Ściągamy niteczką, aby powstał nam kółeczko. I wbijamy się w pierwsze. Mamy zrobić teraz 12, czyli na 6, 12, dwa półsłupki w to samo miejsce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i w ostatnim 11, 12. Tutaj sobie ściągamy, aby było kółeczko. I teraz mamy zrobić 18 półsłupków. Zaznaczamy sobie koniec drugiego rzędu i robimy rząd trzeci. Jeden półsłupek i dwa w to samo miejsce. Czyli mamy 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i ostatnie 17, 18. Zamykamy robótkę czym? Oczkiem ścisłym zamykającym, czyli wbijamy się w pierwszy półsłupek, przeciągamy niteczkę, zaciskamy, zostawiamy sobie niteczkę do przyszycia skrzydełka dla naszej sówki.
Tu została nam niteczka, no, którą, tak jak to się już uczyliśmy, musimy zacisnąć i zgubić, żeby nam się nie plątała. Możemy to zrobić igłą lub szydełkiem. Przeciągamy. Troszkę gruba ta nasza igła, ale już mamy. Zakańczamy, co by nam się robótka nie popruła. Można szydełkiem, oczkiem ścisłym również zamykającym wtedy zrobić. I chowamy. I ucinamy. I mamy dwa skrzydełka. Robimy dwa razy takie małe okręgi i to będą skrzydełka naszej sówki. Teraz sówka ma oczy, więc robimy oczy. Tu już mamy zrobione oczko, jedno. Środek oczka mamy czarny, obwolutkę białą. Tu też będziemy musieli zastosować zmianę koloru. Zaczynamy znów tak, jak jest to na naszym schemacie, od 6 półsłupków na magicznym ringu z koloru czarnego, tak jak to mamy zaznaczone. Znowu nawijamy na paluszek nitkę, przeciągamy szydełko, robimy dwa pierwsze, to są dwa oczka łańcuszka, pierwszy półsłupek i kolejny 2, 3, 4, 5, 6. Ściągamy. Teraz musimy zmienić kolor na biały. Wbijamy się, tu zaznaczymy sobie, że to jest ostatni pierwszego rzędu. Wbijamy się w pierwszy półsłupek, ale nie łapiemy tej czarnej niteczki, tylko bierzemy nitkę białą i sobie dokładamy do naszej robótki i przeciągamy biały kolor i przeciągamy przez czarną pętelkę. I mamy już teraz białą niteczkę w naszej robótce, naszym oczku. Mieliśmy pierwsze oczko, teraz drugie i mamy zrobić 12 półsłupków. Czyli robimy drugi, bo tu mieliśmy oczka łańcuszka, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11 i 12. Zaznaczamy ostatnie. I teraz mamy zrobić 18, czyli 1 i 2 w jedno miejsce, tak? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. I kończymy jak oczkiem ścisłym zamykającym. Wbijamy i zostawiamy sobie do przyszycia. Ucinamy również czarną niteczkę, przeciągamy i te niteczki sobie wszystkie po kolei gubimy. Przeciągamy szydełeczkiem lub igiełką. Przydałoby nam się szydełeczko troszkę cieńsze. Tu nam zostały same grube, ale jakoś sobie poradzimy. Do tych prac wykończeniowych dobrze mieć troszeczkę cieńsze szydełko, w ten czas ono nam ładnie wchodzi pod niteczkę i oczkiem ścisłym zamykającym. O właśnie, zamykamy i gubimy czarną w czarnych elementach, białą w białych elementach i ucinamy wszystkie niteczki, jak już poprzeciągamy. Zostawiamy tylko tą jedną długą, która będzie nam służyć do przyszycia. Teraz przyszywamy oczy. Zaznaczamy sobie środek robótki, jedno oko, drugie oko. Tu by nam się przydały szpileczki. Weźmiemy sobie igłą, przyczepimy równo i przyszywamy, bierzemy igłę i przyszywamy oczy do naszej sówki.
Naokoło. Znowu tu mamy oczka łańcuszka, czyli pod te oczka łańcuszka po kolei przyszywamy. I ostatnie nasze wbicie, już mamy dwa oczka. Znowu kończymy tak jak przy każdej robótce oczkiem. I gubimy naszą robótce w naszej sowie. Przeciągamy raz. Staramy się nie wbić w nitki, tylko między półsłupki. Wbijamy się jeszcze raz, troszkę niżej, tak aby nasza niteczka się tak zgubiła w robótce, żeby później nie wyszła na zewnątrz. Obcinamy niteczkę i już mamy sowę i dwa oka sowy. Teraz przyczepimy skrzydełka. Jak już wspomniałam, zostawiliśmy tutaj takie niteczki. Nawijamy na igłę tą nitkę. No i według naszego uznania skrzydła przyszywamy na bocznych stronach sówki. Czy chcemy wyżej, czy niżej, no tak w połowie. I znów wbijamy się i za oczko łańcuszka. Ja przyszywam 3 oczka łańcuszka i sobie zakończam i gubię niteczkę. I mamy sówkę. Ma już oczy, ma skrzydełka i mamy noska. Nosek wyszyjemy czarną włóczką. W późniejszym czasie, jak już dojdziemy do wprawy, możemy, robiąc oczka, zostawić sobie troszkę czarnej włóczki, którą później właśnie wykorzystamy na wyhaftowanie noska. Teraz sobie utniemy kawałek czarnej włóczki, zrobimy supełek, przeciągniemy ją tak tutaj między oczkami, zgubimy w naszej wypełnieniu i wyszyjemy nosek. Raz, dwa, trzy.
Tak, niteczka przy niteczce, aby taki nam powstał ładny, czarny nosek. O, prawie już nam się udało. O, mamy nosek. I teraz jeszcze raz. I kończymy, gubimy niteczkę. Kilka razy przeszywamy w środku nasze wypełnienie, aby zgubić naszą niteczkę. Ucinamy i sówka gotowa. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do szydełkowania.